Wśród indeksów branżowych, które w ostatnich dniach wykazały się względną słabością, można zaliczyć benchmark WIG Motoryzacja. Wprawdzie na chwilę obecną skala tygodniowej aprecjacji jest dodatnia, to jednak tygodniowa świeczka, jaka ma prawo powstać, wskazuje na słabnący popyt. Wysoki cień, mały korpus, czyli de facto doji, spadająca gwiazda doji, zbudowana w oporowej strefie na wysokości pięćdziesiąt procent zniesienia ostatniej fali bessy na wysokości majowych, jak i wrześniowych ekstremów z dwa tysiące osiemnastego roku, sygnalizuje możliwość wyhamowania wzrostów, tym bardziej, że tegoroczne maksima zostały wybite, czyli byki wykonały swoją pracę i w tym momencie jest zielone światło na podjęcie działań korekcyjnych. W przypadku wykresu dziennego uwidacznia się tutaj niekorzystna struktura, mianowicie negatywna dywergencja wskazuje na możliwość wyhamowania aprecjacji. Patrząc na spółkę Inter Cars, czyli na spółkę, która ma największy udział w indeksie WIG Motoryzacja, także należy zwrócić uwagę na to, że w ostatnim czasie doszło do wyhamowania popytu w oporowej strefie, wyznaczonej chociażby przez zniesienia Fibonacciego. Do końca dnia pozostało jeszcze kilka godzin i ta świeczka ma prawo się zmienić. Niemniej jednak na chwilę obecną spadająca gwiazda na wykresie tygodniowym oraz formacja Harami, negatywna struktura na wykresie dziennym, ostrzegają o słabnącym popycie. Dlatego też bez zamknięcia tygodnia powyżej formacji Harami, czyli bez wybicia poziomu dwieście siedemdziesiąt osiem dwieście osiemdziesiąt w przypadku Inter Cars, pojawiają się tutaj sygnały zatrzymania, a to ma prawo negatywnie przełożyć się na benchmark WIG Motoryzacja. Dlatego też z punktu widzenia analizy technicznej pojawiają się przesłanki za pojawieniem się korekty w kolejnych dniach czy tygodniach.